Halo, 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 cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Gra może nie nowa, ale pomysł mam świetny. Jest to kariera gamera, e-sportowy sen, yy, mokry sen Pevora, tak będzie się nazywała ta seria. Jak wiecie, Pevor teraz e, próbuje uskutecznić e, swoje, e, swoje marzenia, e, przynajmniej tak mi się wydaje. No i przy okazji troszeczkę moich marzeń spełnić swoimi playsami i, i, i zagramy, zagramy w Counter-Strike. Ja wam pokażę e, kariera e-sportowa gamer. Pecor Team. Pompa Team. Imię Damian. Nazwisko B. Kozioł. <laughs> A, niech ma dziewiętnaście, chyba dwadzieścia już. Nie, dzie... dzie... Pevor, ile masz lat? Napiszcie w komentarzu. Czekaj. Pevor to jest taki właśnie no, no, no. Taki, taki. On nawet kurwa w Minecrafta chciał kurwa być najlepszy, nie? Więc Pevor to jest taki właśnie taki taki gamer, gdzie we wszystko musi być najlepszy. Jak to kariera Pevora jest. F P S shooter. Pstryk. Tak wygląda pokój. Nie, bo teraz Pevor ma ładniej. Dobra, słuchajcie. Nie mamy pieniędzy, ale dostaliśmy list. Cześć, z tej strony IsAmU i pomogę ci, Pevor, spełnić twój e-sportowy sen. Świetnie. Podoba mi się twój nick, Pecor. W tym roku zagrasz w drużynie, która powstaje i pomożesz mi spełnić mój e-sportowy sen, a twój sen mokry. Dobra. No i Pevor wszedł na naszego TeamSpeaka, no i zagrał ze mną M M A. Play Ranked, Normal Weapon. Pevor na początku, czym on mnie zaimponował, co czym grał? On na początku, on Diglem gra. Ja tam Diglem najebuję. Okej, jest lobby. All players ready, Pevor gra z nami matchmaking. Załóżmy się, że ja Augiem grałem. Nie, to Nitro grał Augiem, Graczol A W P, ja byłem supportem yy, i ten. Lurker, kurwa, wszystko jest zajebiście. Kontynuuję. Pevor zawsze gra mega agresywnie i raczej gra akaczami. I lubi zajebać forsa. Do tego umie jebnąć flesza. Dobra, Pecor gra. Pierwszy mecz Pecora. Jak widzicie, playstyle mu wzrasta, jest movement kobry. Nie wiem, co to jest środkowa statystyka, bo on tam chuda. I wszystko mu wzrosło. Wiktory oczywiście też wygraliśmy. Nie. Pierwszy mecz? Chyba wygraliśmy faktycznie. Eee, powiem tak.
K D A w miarę spoko, za małe trochę jak na Pecora. Okej, leci nam ranking, czyli to był pe-, pewnie Faceit to był. E, dobra, no to teraz jak widzicie Pevor, e, z racji tego, że... Hmm, z racji tego, że dostał maila, to by chciał sobie zobaczyć, o, Pasza miał wtedy live'y, nie ma Paszy. No to Olof Meister ma live'a, to on patrzy na Olofa, mówi, ale kurwa, jak tak bym steka strzelał, to najprawdopodobniej to bym był, bym Łuki wyżej niż ty. Bo mniej więcej tak wygląda, oni tak ze sobą rozmawiają. Intonacja jest może trochę inna. Już zdobył dwudziestu jeden fanów. Pevor jeszcze ciężko myśli. Esport Center, nie wiem co to jest. Oczywiście możecie podpowiadać mi w komentarzu. Look for team. Wydaje mi się, że mój team jest najlepszy na razie. On nie wiem, czy ma team, ale chyba zagra sobie jeszcze jednego rankeda. Oczywiście na pistolach Pevor jeszcze kozaczy diglem. Lecimy, jest kolejny mecz. Teraz gra solo na globale. Zobaczymy, co tu wyszło z tego. Oczywiście e, taktyka niech będzie normalna, bo na globale jednak nie można tak ryja wychylać. Jest Pevor już, jak widzicie, gra dobrze. Mecz świetny, wybuchy, granaty, Mołotow wleciał. Wygraliśmy kolejny mecz. Jest spoko. E, ocena ogólna siedem, jak na Pevora naprawdę dobrze. Leci ranka nam do góry. I co teraz Pevor? Co on zrobi? On chyba se teraz zobaczy... Zobaczy se Adolfa. Adolf prowadzi live'a. Adolf jest dobrym playerem. Adolf... Yy, ale on tylko do Żydów strzela. I innych oszczędza. Mamy jakąś rangę. Coś nam wzrosło. I to nie wzrost, bo ja niski jestem. Ale coś nam wzrosło. Nie wiem, jak tam wejść i to sprawdzić. Więc yy, chyba tu. Bo możemy... Ty, kurwa. Jak ja to będę streamerem. Ale nie, do momentu streamera to ja bym chciał... Jeszcze nie mogę. To idziemy spać. Oho, idę spać, panowie. Tak robi Pevor. Najpierw ziewnie, potem idzie. Mija pierwszy dzień naszej kariery sportowej. Nie mamy pieniędzy za grosz. Nic jeszcze. Jest autosaving. Teraz Pevor mówi tak. Wstał. Bierze, kurwa, energetyka. On raczej bardziej kawę jedną rano pije, ale energetyk.
IsAmU jesteś? To dobrze, że go nie ma, bo mi zjebie mecz, będę miał łatwiej. Dalej oczywiście Deagle, jego ulubiona broń. Enemy team posiada większy skill, więc trzeba zagrać defensywnie. I Pevor pomyślał sobie, kurwa, jestem snajperem. Oczywiście flesze zostają, bo Pevor ma te flesze takie flashbangi, że jak upada flash, to przed dotknięciem ziemi on tam wybucha. Mam nadzieję, że wygramy ten mecz. szesnaście jeden. Kurwa, sami cheaterzy, chuj się kręcił, chuj się kręcił. Ja nie mogę, oni lepsi byli, lepsi. dwa, dwadzieścia cztery, pięć. Pevor wkurwiony, poszedł się przespać. Poszedł, jest wkurwiony tak, że to jest koniec, nie? Przespał cały dzień. Miał to w dupie. Depresja. Wstał i stwierdził: nie. Nauczę się być entry fragerem. No i się uczy. Jakbym stanął na A i wcelował się w mida na daście, to pewnie jakby był mid to B, to bym ich zabił. Entry fragger to jest sto procent Pevor. Chociaż Bienus tak... Bienus tak bardziej. Łuki to snajper. No to jak entry fragger, to nie za wiele mogę tu dodać. No niech będzie pozycja. Tak. Okej. Troszeczkę się pouczyliśmy i już jak już czujemy się mocni, nauczyliśmy się grać z U S P w pierwszej rundzie, to zagramy z U S P, żeby mieć więcej siana później. Tym razem wracamy do naszego stylu, styl agresywny plus force buy. Ten mecz trzeba wygrać. Tam nam wzrosło. Po meczu wchodził, kurwa jebany ruski, ja mu mówię, kurwa idziemy B. Mówię nawet mu po rusku, pójdziemy B. Oni nic rasz B, nic nie rozumią. On tam job twoją mać, suka, bleć, iди na chuj. No i Pevor chociaż miał w miarę normalne staty, mecz przegrywa. Ale umiejętności rosną. Pevor sobie myśli, no spać nie pójdę, kiedy tak słabo poszło. I zrage'owany.
I zrage'owany. Bierze akacza. I idzie wszystkich rozpierdolić. Bierze granaty. Ale gra na sejwy. Wchodzi do gry. I oddaje pierwszy strzał. I kolejny strzał. Jeszcze jeden. Robi ace'a w tym meczu. Chyba otwiera. A jednak zamyka. Yy. Sorry Pevor, ale jesteś chujowy. Mówi nie. Już zrage'owany jestem. Go to bed muszę iść. I przesypiam nerwy. No nerwy ogromne. Jak widzicie, dzień trzeci. Przegrywamy mecze. E-sportowy sen idzie w złą stronę. Przed meczem zobaczę, co sobie robi J W. Ale on jest gruby. Ale jaki ma movement. Dziwne, taki gruby koleś, a tak się rusza. Hmm. Zobacz, jak z A W P strzela. Zobacz. I z pistola. Okej, jesteśmy po live'ie. Rage nam trochę spadł. Mówię, kurwa, napalony jestem, zagram se. Wracam do mojej taktyki. Deagle na pistoletówce. A nóż widelec. Na normalnym tick rate'cie. Strzelę w ryj. Gramy normal. Gramy z fleszami. Gramy force buy. W końcu gram z Deaglem, tak? Więc mogę sobie na to pozwolić. Mogę sobie na to pozwolić. Nikt mi nie zabroni nie korzystać z Deagla. Tak se mówi Pevor. No i wygrywają. Pevor ani razu się nie wyjebał. Wszyscy w szoku. Bo Bienus to rozumiem, ale Pevor? Eee, jeden wyszedł, a mówimy, a dla odmiany Pro dziewięćdziesiąt do przodu. Najlepsza broń dla entry fraggera w, global, w globalu. Jak gramy P dziewięćdziesiąt, musimy grać agresywnie, więc gramy agresywny szpil. No i Pevor, jak widzicie, tutaj rozpędza swoje szpile. E, mecz najprawdopodobniej przegrany, ale nie mam pytań. Ranking nam spada. Jak my mamy być najlepsi? Więc jeszcze przed spaniem obejrzymy sobie Cloud nine. Nauczymy się trochę, bo ogólnie jak ktoś chce dobrze grać teamowo, oczywiście powinien oglądać Demka. On akurat ogląda live'y, no ale live'y lepszych, może jakiegoś flesza zapamięta. Już zmęczony jest, mówi na razie chłopaki i idzie spać. Tylko Pevor swoją karierę zaczynał od laptopa, który mu się gotował. Tak było. Okej. Wchodzimy. Master of Weapon. Dobra. Więc robimy play ranked. O, rano wstałem. Co ja sobie nie zagram? Digielek, jedziemy z, kurwa z koksami. Skill naszej drużyny o wiele większy. Wielki wpierdar. Gramy agresywnie na flesze, na forsach. Niszczymy typów. Niszczymy typów. Strzał za strzałem. Granat za granatem. Runda za rundą. I wygrywamy szesnaście jeden. Pevor kozak. Kozak. Ocena dziesięć. Ludzie proszą go, żeby im rap napisał na profilu. I w tym momencie Pevor jest w szoku. Jaki ja dobry jestem. Więc trzeba się pouczyć. Master of Weapon. Master of Weapon. Czajcie? Master of Weapon. A wypadałoby się tego nauczyć, bo trzeba się nauczyć grać z akacza. W końcu entry fragger. Teraz same one-tapy. Tylko i wyłącznie one-tapy będą wchodzić Pevorowi. Więc dodajemy sobie do aima i dodajemy sobie do... On komunikację to za chuja nie ma. Dodajemy sobie do determinacji, bo on jak się wkurwi, to i by se wygrał. Tak jest. Pevor tak ma. Dostaliśmy kolejne. I sam chcę z tą zagrać Faceita. Eee, Pevor... A chuj, jeden przed spaniem. Lecimy. Z racji tego, że Expert of Weapon przed spaniem, Pevor powinien wykierować grę. Oczywiście agresywny styl na słabszą drużynę. Jedziemy ich. Pevor wjeżdża oczywiście na smurfie, na swoim orełku, na kurwia łeby i wbija IsAmU do Suprema. Ja mu za to nie dziękuję, mam go w dupie, bo jestem wkurwiony, że nigdy w życiu już nic nie ugram. No i rank up. Yy, Pevor już jest zmęczony. Idzie spać. Fanów już ma stu dwóch, więc kanał rośnie, ale jeszcze wtedy nie nagrywał. Pojawiał się gdzieś na live'ach, gdzieś pojawiał się na odcinkach, ale jeszcze wtedy nie nagrywał. Już kręgosłup ma krzywy. Ale od rana mówi, kurwa, nie chce mi się grać, tak jakiś zmęczony jestem. Zobaczę se ruskiego z live'a, nauczę się mówić po rosyjsku, bo komunikacja jest ważna. Choroż mnie, dawaj w pizdziec. I se zapisuję tam na kartce najważniejsze rosyjskie zwroty, takie jak twoja mama lub w żopu, e, jobany w żop, e, idi na chuj, nie pojebaju. Что ty говоришь, блядь? Nauczył się kilku ważnych zwrotów i idzie wypróbować je na matchmakingu. Skill enemy dwadzieścia dziewięć. Czy są szanse wygrać ten mecz?
We will see. Zagramy defensywnie, schowani za skrzynką w B S-ie. No jest szansa na wygranie meczu. Czy będzie comeback? No gramy najlepiej i wygrywamy szesnaście piętnaście. cztery. Nieważne, wygrywamy. E, zabijamy dużo, gramy dobry mecz. Enemy team w szoku. Enemy team w szoku. Chcą nas reportować. Czy Master of Weapon będziemy robić? Nie. Zbliżamy się do streamingu, więc gramy kolejnego rankeda. dziewiętnaście na osiemnaście. Tu wydaje mi się, że można zagrać normalnie, ale z granatami. I na force buyu. Żeby nie było, bo on z Digla dobry jest. On z, z Bienus lepszy, ale on też umie. I strzelają. I strzelają. Kolejny strzał. I wygrywamy kolejny mecz. No oczywiście ranking rośnie, overall w miarę spoko, bo pięć. Może nie otwierał, ale grał dobry mecz. I jeszcze przed spaniem zobaczmy sobie live'ika. To trzeba niedługo zacząć siano zarabiać, tak? Trzeba zarabiać siano, bo jak wiecie, Pevor na początku grał na chujowym sprzęcie, teraz ma sprzęt naprawdę kozacki, bardzo podobny do mojego. I to mu pomaga grać lepiej. Okej, zmęczeni. Kładziemy się spać. Powiem tak, że na razie gierka nawet przyjemna do nagrywania, jak do oglądania to mi napiszecie w komentarzu. No Pevor wstał, yy, zastanawia się co dalej ze swoim życiem, determinacji dodamy trochę. Master Weapon, oczywiście od samego rana, rankingowy meczyk, już tak przed końcem odcinka. Można teraz zagrać defensywnie, oczywiście w ten sposób z save'em i z flashami. Niech tak będzie. No taktyka na mecz, założenia taktyczne inne niż zwykle, ale jest szansa wygrać ten mecz. Czy będzie comeback? Determinacja jest, ale przegrywamy. W enemy teamie był Rusek, co miał sto godzin i oczywiście otwierał. I uwziął się na mnie, bo strzelał przez smoki. Okej. Wchodzimy tutaj, patrzymy. Jeszcze nie mogę nic. Ale update'a też zrobić nie mogę. Więc wchodzę tutaj i dodaję punkt do determinacji i punkt do aima. Bierzemy kolejny ranked, ekspert, enemy team.
Same bostowane IsAmU. Gramy agresywnie, na fleszach, oczywiście z force buyem. No coś czuję, że tutaj może być rekordowy, rekordowy, yy, rekordowy wynik. Mo-, może Pevor nawet i trzydzieści sześć fragów zrobić, a zrobił dwadzieścia dwa. Ale mecz wygrywa i oczywiście zgarnia fanów. Ludzie proszą go, żeby podpisał mu profil. Naprawdę, że im podpisał profil. trzydzieści punktów. Jest szansa się czegoś nauczyć? Czy to już jest ten czas? Specjalizacja. Kto by pomyślał? osiemnasta minuta odcinka. Ja już specjalizację robię. Tak szczerze, to Pevor nie jest takim entry fraggerem, jest takim bardziej supportem. Chociaż czasami zdarza mu się. A chuj, niech będzie ataker. No tu nic nie mogę zrobić, ale po wybraniu ataker chcę zagrać kolejny mecz naszym akaczem. Enemy team słaby, więc zagramy z granatami. Full agresja, full agresja, dojazd B S A, mordowanie każdego typa, jaki tylko ryj wychyli. Totalny bóg gry. Wygrywamy mecz, zyskujemy fanów, no i oczywiście trochę skilla. I ja w tym momencie kłaniam się nisko, aż po same kule. Pevor się kładzie spać. A ja was zapraszam na kolejny odcinek, jeśli wam się podobało. Nie wiem, ile będzie odcinków z tej serii, ale mam nadzieję, że was ta seria nie zanudzi i zobaczymy, jak daleko idzie w tej grze zajść. Kłaniam się. Cześć!